Lwowskie zarysy historyczne.
Dzień dobry Państwu, w studiu Anna Gordijewska
i Krzysztof Szymański.
A dziś chcielibyśmy porozmawiać o Zbigniewie Herbercie.
Jest to kolejny odcinek naszych lwowskich zarysów historycznych, a ponieważ rok 2024 został ogłoszony Światowym Rokiem Zbigniewa Herberta, który jest uroczyście obchodzony na całym świecie pod patronatem UNESCO, więc i my nie mogliśmy ominąć tego tematu.
Tym bardziej, że w październiku, czyli dokładnie 29 października, mija stulecie jego urodzin. Zbigniew Herbert jest jednym z największych poetów polskich, ale także znakomitym eseistą, autorem utworów dramatycznych i słuchowisk, pisarzem o wielkim dorobku, wyjątkowym autorytecie artystycznym i moralnym, o biografii tragicznie uwikłanej w historię XX wieku. Zbigniew Herbert został ochrzczony w kościele pod wezwaniem świętego Antoniego na Łyczakowie w tymże roku, 1924. Był to kościół parafialny Herbertów, którzy mieszkali w jego najbliższym sąsiedztwie. Natomiast w roku 2002 odsłonięto w tym kościele tablicę upamiętniającą chrzest przyszłego poety i na tej lwowskiej tablicy w kościele umieszczony jest piękny fragment wiersza, bardzo ujmujący, wiersza Zbigniewa Herberta Moje miasto. Ocean lotnej pamięci podmywa krusze obrazy, w końcu zostaje mnie kamień, na którym mnie urodzono. Co noc stoję boso przed zatrzaśniętą bramą mego miasta. Natomiast jest jeszcze jedna tablica, która była równolegle odsłonięta na kamienicy domu przy ulicy Łyczakowskiej 55, gdzie mieszkała rodzina Herbertów, ale tak jak opowiadała kiedyś siostra pani Halina Żebrowska, która przyjeżdżała właśnie na odsłonięcie tej tablicy, ona mówiła, że właściwie Zbigniew Herbert urodził się w tej kamienicy.
Pochodził on z polskiej rodziny o tradycjach kulturalnych i patriotycznych. Był synem Marii z Kaniaków i Bolesława Herberta.
Legionisty, prawnika, profesora ekonomii, dyrektora banku oraz zakładu ubezpieczeń Westa. Rodzina Herbertów często zmieniała mieszkania we Lwowie, mieszkała przy ulicy Łyczakowskiej 55, o której była mowa, przy ulicy Piekarskiej, Tarnowskiego, a przed samą wojną zajmowali mieszkanie przy ulicy Obozowej w okolicach Parku Stryjskiego. Jednak sam wybuch wojny zastał Herbertów w Brzuchowicach, w ich podmiejskiej willi, na której rodzina spędzała każde lato. Dla Zbigniewa Herberta, jak i dla wielu Polaków, którzy urodzili się przed wybuchem II wojny światowej, był to czas, gdy skończyły się ich lata piękne i szczęśliwe, do których w swojej twórczości wracał prawie w każdym utworze. W 1939 roku poeta skończył 15 lat i brutalnie zderzył się z życiem dorosłych. 22 września, gdy do Lwowa wkroczyli Sowieci na mocy tajnego układu Ribbentrop-Mołotow, Herbertowie z trudem przeżyli okupację sowiecką w wielkiej trwodze. No, wiadomo było, że ojciec Zbigniewa Herberta został aresztowany przez NKWD, ale po jakimś czasie szczęśliwie wrócił do domu.
W czasie okupacji Zbigniew Herbert kontynuował naukę w gimnazjum, jednak po powtórnym wkroczeniu Niemców do Lwowa zamknięto wszystkie polskie szkoły podstawowe i uczył się wtedy na tajnych kompletach, zdał maturę w styczniu 1944 roku, a następnie rozpoczął studia polonistyczne na konspiracyjnym Uniwersytecie Jana Kazimierza. I aby zdobyć środki na utrzymanie rodziny, a także otrzymać Ausweis, czyli dokument chroniący przed niemieckimi łapankami, pracował jako karmiciel wszy w produkującym szczepionki przeciwtyfusowe Instytucie Rudolfa Weigla we Lwowie. Był też sprzedawcą w sklepie z wyrobami metalowymi i w tym też czasie złożył przysięgę i został żołnierzem podziemnej Armii Krajowej. 26 marca 1944 roku przed ponownym wkroczeniem do Lwowa Sowietów państwo Herbertowie wraz z dziećmi wyjechali do Krakowa i zamieszkali w pobliskich Proszowicach. Zbigniew Herbert nigdy już nie powrócił do rodzinnego miasta.
W literaturze światowej Herbert rozpoznany jest przede wszystkim dzięki swojemu poetyckiemu alter ego, postaci pana Cogito.
Kiedyś pisał: Lwów żyje w wierszach poety od pierwszego do ostatniego tomiku, a jego nadzwyczajny status polega na tym, że jest jedynym miastem na świecie, który obywa się bez nazwy.
Całe życie tęsknił za Lwowem i bardzo często w poezji Herberta są czytelne aluzje sugerujące, że chodzi o to właśnie miasto. Poeta przywołuje nazwy ulic, sklepów oraz innych realiów Lwowa. Na przykład w prozie poetyckiej Kraj z tomu Hermes, Pies i Gwiazda daje się rozpoznać opis Lwowa. Na samym rogu tej starej mapy jest kraj, do którego tęsknię. Jest to ojczyzna jabłek, pagórków, leniwych rzek, cierpkiego wina i miłości. Niestety, wielki pająk rozsnuł nad nim swoją sieć i lepką śliną zamknął rogatki marzenia. No niesamowite te słowa są. I przed śmiertnym życzeniem Zbigniewa Herberta, bo któż mógłby się spodziewać, że tak potoczą się dalsze w ogóle dzieje historii i losów Polaków tutaj zamieszkujących. I właśnie, że jego życzeniem było to, żeby pochować go we Lwowie na cmentarzu Łyczakowskim, ponieważ tam jest grobowiec rodzinny Herbertów. I pamiętam, kiedy Zbigniew Herbert zmarł, więc nie mógł być tutaj pochowany, więc na życzenie rodziny garstka ziemi była wzięta z cmentarza Orląt Lwowskich i przywieziona do Warszawy. Natomiast też, Krzysztofie, chciałabym tutaj przypomnieć, może to już jest ciekawostka, szukano tego grobowca rodziny Herbertów po śmierci poety. A o ile on był zniszczony i nie było tych tablic, gdzie było napisane, że w tym grobowcu jest pochowany właściwie to stryjeczny brat ojca i brat rodzony Januszek, który zmarł w wieku 12 lat. No a taka też ciekawostka, bo wiersz Guziki Zbigniew Herbert poświęcił właśnie synowi tego brata stryjecznego ojca Edwardowi. I przyjeżdża po śmierci Herberta dziennikarz Rzeczypospolitej i się pyta, czy państwo nie wiedzą, gdzie znajduje się grobowiec. No i nikt nie wiedział, a ze względu na to, że właśnie tam wiele osób jest też pochowanych i nie było tych tablic. I w ten czas ten dziennikarz zwrócił się do takiej świętej pamięci pani Marii Muryn, która pracowała w archiwum, no my nazywamy u Bernardynów, archiwum i ona mu wskazała. I kiedy podrzucała w górę te papiery archiwalne, to ze słowami: dokąd ja podziałam tych Herbertów? I ten dziennikarz taki artykuł napisał pod tym tytułem: dokąd ja podziałam tych Herbertów? I ona wskazała mu to miejsce, gdzie jest grobowiec rodziny, który później był już, te tablice były oczywiście odnowiony, ten medalion z podobizną Matki Boskiej i właściwie grobowiec znajduje się niedaleko od cmentarza obrońców Lwowa, no, w pierwszym rzędzie.
Znana jest korespondencja Zbigniewa Herberta do przyjaciół, gdzie opisywał to swoje miasto. I właśnie jedna z jego znajomych z Węgier wspomina te słowa Herberta, który kiedyś od niego usłyszała. Urodziłem się nieźle i niedaleko Lwowa rosły winogrona. Kiedy drugi raz będę musiał zjawić się na świecie, przyczepię się do basenu Morza Śródziemnego i żaden diabeł, żaden tyran mnie stamtąd nie ruszy. Już jako młodzieniec musiał mieć silne, choć wtedy zapewne nie do końca wypowiedziane uczucie własnej europejskości. Tym także bycia spadkobiercą tej kultury śródziemnomorskiej i antycznej. I jego wyrazem było choćby częste wśród lwowskiej inteligencji zainteresowanie tą filologią klasyczną. Po dekadach doskonale mógł opisać to włoski kompan Herberta Francesco Cataluccio, przekonany, że polski pisarz zabiera ze sobą Lwów w każdą podróż. Bardzo często wspomina Francesco słowa też Herberta. Bardzo często mówił mi o Lwowie i nieraz w swoich wędrówkach po Włoszech, stojąc przed jakimś domem, stwierdzał: o, jak we Lwowie! Chociaż dzisiejszy Lwów zmienił się, jego okazałe budowle, parki, kościoły, cmentarze wciąż przypominają, że to miasto ma w sobie coś władczego i wspaniałego. Wyczuwa się w nim duch klasyczności, do którego Herbert stale się odwoływał.
I jeszcze jeden cytat. W książce Herbert Nieznany rozmowy Monika Muskała pisała, że rozmawiając z Herbertem, on kiedyś wyznał: Lwów wywarł szalony wpływ na mnie, teraz dopiero to doceniał. Mówił pod koniec XX wieku. Przede wszystkim jako miasto wielonarodowościowe. Od urodzenia niemal zaszczepiony byłem przeciwko wszelkiej ksenofobii. Antysemityzm jest dla mnie czymś niezrozumiałym. Ja się bawiłem Żydami, to byli moi najlepsi koledzy z piaskownicy, z boiska, ze szkoły. Miasto to nie zbiór budynków, pomników, placów i mostów. O mieście stanowi atmosfera międzyludzka.
I wydaje mi się, że w tym moim mieście była dobra atmosfera międzyludzka, bo polatywał nad nim duch tolerancji.
Przecież te uroczystości, które się odbywały w tym roku, nie były tymi pierwszymi, gdzie wspominano Herberta. We Lwowie w szkole numer 10 nauczycielka polonistka Maria Iwanowa zorganizowała konkurs o poezji Herberta, który recytowały dzieci z tej szkoły, uczniowie tej szkoły.
Wraz z panią Teresą Dudkiewicz, niestety też świętej pamięci. I co ważne, to był powrót właściwie Herberta, taki symboliczny, do Lwowa i te konkursy nadal odbywają się już teraz w liceum imienia świętej Marii Magdaleny we Lwowie.
To chyba było gdzieś w tych latach się zaczynały te konkursy, jak została wmurowana i odsłonięta ta tablica i na domu mieszkalnym, i w kościele.
Także to naprawdę warto o tym opowiedzieć, że Polacy pamiętali o swoim wielkim poecie urodzonym w Lwowie. Zawsze to była taka duma ku temu. I ukazywał się w tym czasie miesięcznik Lwowskie Spotkania i również świętej pamięci. Niestety, bo tak nam ludzie odchodzą. Bożena Rafalska, świetna dziennikarka, która bardzo lubiła poezję Zbigniewa Herberta, właśnie poświęciła numer gazety Zbigniewowi Herbertowi. Warto też wspomnieć o Polskim Teatrze Ludowym, w repertuarze którego jest rekonstrukcja poety, wystawiony przez reżysera Bogusława Kierca z Wrocławia i wznowiony w tym roku również. Możemy powiedzieć, że Herbert znowu wrócił z okazji stulecia swych urodzin. Lwów miasto Herberta i w ramach Biblioteki Nowego Kuriera Galicyjskiego ukazała się też w 2018 roku. Właściwie to była pierwsza pozycja z cyklu Biblioteki Kuriera Galicyjskiego Lwów miasto Herberta. Tam są piękne zdjęcia autorstwa redaktorki naczelnej Nowego Kuriera Galicyjskiego Marii Baszy,
które ilustrują fragmenty poezji Zbigniewa Herberta, ilustrują te miejsca, które kochał, te miejsca, po których spacerował. I można powiedzieć, że to jest wspaniała ilustracja jego życia, wizualna i słowna.
To wędrówka po współczesnym Lwowie, po którym oprowadza nas nieuchwytny duch poety. I chciałabym przytoczyć słowa, które napisał Zbigniew Herbert. W mieście kresowym, do którego nie wrócę, jest taki skrzydlaty kamień, lekki i ogromny. Pioruny biją w ten kamień skrzydlaty.
Zamykam oczy, aby go odpomnieć.
I odpomniał go nigdy. Zawsze do samego końca swoich dni pamiętał o Lwowie.
A z Państwem byli Anna Gordijewska I do usłyszenia w następnych lwowskich zarysach historycznych.
i Krzysztof Szymański.
Lwowskie zarysy historyczne.
Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych RP w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023 ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów RP. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych RP.